In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest The Elder Scrolls Skyrim. Tak, tym razem się nie pomyliłem w tytule, haha. Jesteśmy w tank Sanktuarium Śnieżnego Woalu i w ostatnim odcinku odbugowaliśmy Mercera Freya, Freya, czy może w sumie sam się odbugował. No i wyruszamy tam na kontynuację questa. Mamy znaleźć jakąś babeczkę i chyba ją zabić, jak mi się przynajmniej wydaje. Panie Mercer, masz pan tutaj kluczyk, rozumiem, bo ja ostatnio mi skoczyło, że nie mam. Open the door. O, pułapka.
Ach, to jedne z osławionych norskich drzwi łamigłówek. Uroczo.
Aha.
Bez właściwego złotego pazura normalnie nie da się ich otworzyć.
Wiem.
A ponieważ jestem pewien, że niejaka Karliach już się go pozbyła, to jesteśmy zdani na siebie. Na szczęście te drzwi mają pewną słabość, jeśli tylko wiesz, jak ją wykorzystać. Tak naprawdę to całkiem łatwe. Karliach jest już blisko. Jestem tego pewien.
Ja nic słowa nie powiedział.
Śpieszmy się.
Ej, hello, ja mam takich drzwi jeszcze kilka do otwierania. Powiedziałbyś mi, jak, jak to zrobiłeś. Skoro to takie łatwe. Oj, co się stało? Ała! Hmm. Tylko pytanie, czy to ja znalazłem ją, czy ona mnie? Hehe.
Naprawdę myślisz, że twoja strzała dosięgnie mnie, zanim moje ostrze przebije twoje serce?
Daj mi tylko pretekst.
Jesteś przebiegłą dziewczynką, Karliach. <laughs> Kupienie posiadłości Złotoblask i finansowanie miodosytni Czerwoniak było błyskotliwym posunięciem.
By mieć pewność, że wróg poniesie porażkę, musisz najpierw osłabić jego sojuszników. To pierwsza nauka, jaką podzielił się z nami Gallus.
Super.
Zawsze udawało ci się szybko przyswajać nową wiedzę.
Nie dość szybko. W przeciwnym razie Gallus wciąż by żył.
Gallus miał bogactwo i miał ciebie. Wystarczyło, żeby spojrzał w inną stronę.
Zapomniałeś już o przysiędze, jaką składają słowiki? Spodziewałeś się, że on tak po prostu przymknie oko na twoje metody?
Słowiki? A co to jakieś śpiewacze?
Dość tej bezsensownej gadaniny. Chodź, Karliach. Najwyższa pora, byś dołączyła do Gallusa.
Ona coś sobie wypiła.
Nie jestem głupia, Mercerze. Skrzyżować z tobą klingę to jak podpisać na siebie wyrok śmierci.
Guzik, prawda.
Mogę ci jednak obiecać, że nasze kolejne spotkanie doprowadzi do twojej zguby.
Rozwaliłbym go toporem.
Widać ją, ja ją widzę tam na schodach, już pobiegła do tunelu.
Ciekawe. Wygląda na to, że historia Gallusa właśnie się powtórzyła. Karliach podsunęła mi sposób na pozbycie się ciebie. A ten starożytny grobowiec będzie twoim miejscem wiecznego spoczynku.
Pozbycie się mnie? Ty dupku.
Ale wiesz, co mnie najbardziej w tym intryguje? Fakt, że wszystko to było możliwe dzięki tobie.
Patrzcie, jaki drań.
Żegnaj! Z pewnością prześlę Brynjolfowi twoje pozdrowienia.
Bier ten miecz przed mojej twarzy. Ła, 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 ła. Czuję się oszukany. Ale dobrze, że kazaliście mi kontynuować tego questa. Widzę, że tu jest normalnie jakiś twist fibula fabularny, skręt fabularny, czy jak to tam inaczej jeszcze można nazwać. Czy to ta pani, którą on chciał zabić?
Powoli. Jak się czujesz?
Bywało lepiej.
Nie, uratowałam ci życie. Grot mojej strzały był pokryty specjalną trucizną para. Gdybym chciała cię zabić, nie prowadzilibyśmy. Pierwotnie zamierzałam wykorzystać tę strzałę. W ułamku sekundy podjęłam decyzję o usunięciu cię z drogi. I to uratowało ci życie. Zapewniam cię, że przyszło mi to do głowy. Udoskonalenie trucizny na tej strzale zabrało mi cały rok.
<gasps> Piesek i Lidia mnie znaleźli, tak.
Miałam ilość wystarczającą na jeden strzał. Jedyne, na co liczyłam, to pochwycenie Mer... Mercer musi stanąć przed gildią, by odpowiedzieć za... Wybierając sanktuarium Śnieżnego Woalu jako miejsce... Jeszcze przed waszym przybyciem znalazłam przy szczątkach Gallusa dziennik. Przypuszczam, że w środku... Gdybym tylko wiedziała. Dziennik spisano w jakimś... Hentir! Przyja... To jedyna osoba z zewnątrz, której Gallus wyjawił swą przynależność. Było nas troje.
No właśnie, co to jest słowik?
Ja, Gallus i Mercer. Byliśmy... Może później ci jeszcze o tym. Proszę, weź je. Mogą ci się przydać w podróży. Pamiętaj, rozmawiaj tylko z Entirem. Nie ufaj nikomu innemu.
Okej. Zimowa twierdza. Let's go! Czemu takiego cholerstwa nie mogę przywołać? By walczył ze mną, by rozwalił wszystkich, a sobie tylko patatają wokół. Hehe. Mam młot i topór w ogóle i podoba mi się jego uzbrojenie.
Hello.
Mogę w czymś jeszcze pomóc? Karliach, masz dziennik Gallusa?
Oczywiście.
Problem? A, to w stylu Gallusa. Zapisał wszystko w języku Falmeru. Nie. Nadworny czarodziej Markartu. Calcelmo. Możliwe, że... Muszę cię jednak ostrzec. Calcelmo <laughs> zazdrośnie strzeże swych badań, więc zdobycie potrzebnych informacji, poza tym, że w Tamriel jest... Myślę, że planował wykręcić jakiś... Niestety nigdy nie mieliśmy okazji. Na ironię... Mam tylko nadzieję, że sposób, za pomocą którego nauczył się tego języka, będzie też dostępny dla ciebie.
Dobra, za dużo gadania w tym odcinku. Ja chcę trochę akcji. Żadnej walki nie było. Tak, żeśmy zaczęli ten odcinek, że z nikim jeszcze nie walczyłem. Zostałem otruty, sparaliżowany i zagadany na śmierć. O kurde, a w Markarcie mnie nie lubią. Cholercia. To jest tam, gdzie chcą mnie zamknąć w więzieniu, a ja nie chcę się dać. Haha. Wiem, że też, to, to też jest jakiś quest i pewnie za którymś razem do niego pójdę, ale na razie nie chcę. Kiedyś pewnie zmienię zdanie. Ale być w więzieniu bezbronnym? Nie, nie chcę. Też lipa, że nie jestem czarodziejem, bo w sumie jako czarodziej nie byłbym bezbronny. Bo magią mógłbym się posługiwać i tak, i tak.
Posłuchaj, jestem bardzo zajęty, więc lepiej, żeby... Więc dobrze cię poinformowano. Wła- Nazwałem go przewodnikiem Calcelma po języku Falmerów.
O.
Niedorzeczne. Za tymi badaniami stoją... Chyba rozum ci odebrało, jeśli myślisz, że pozwolę ko... Dobrze. Być może, gdy już skończę badania, będę się czuł lepiej, omawiając z tobą moje odkrycia.
Dostań się do muzeum. Gdzie jest to muzeum do diaska? A. Jaki mam krzyk na wszelki wypadek, żebym... Dobra, nieugięta siła. Dobra, dobra, mam się dostać do muzeum. Może coś z tego wyjdzie. Ja chyba do klucz do tego miałem już, nie? O właśnie, haha. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak, ale najważniejsze, że mogę się tu dostać. Zdobądź podręcznik.
Stać! Aresztuję cię za morderstwo i spisek przeciwko miastu Markarth.
Wolę zginąć niż iść do więzienia. Walcie się. Jestem zajęty szukaniem książki. Lidia i pies się nimi zajmą, a ja sobie popatrzę za jami i poszukam książeczki. Też mogłem ich w sumie pozabijać, a co jak Lidia i pies teraz za mną nie pójdą? A, poszli. Pies nawet nauczy się lewitować. <laughs>
Chyba wyraziłem się jasno. Nic nie może przeszkodzić nam w pracy. Zabić wszelkich intruzów. Wzywać wsparcie, gdy będzie potrzebne. Nikogo nie
No, a co to? Tyt, tyt. Berło pajęczej kon... A nie wiem, czy to wcale mi się podoba. O, o. Wow. Tak, tak też myślałem, że coś tego berła pilnuje, bo to tak dziwnie podejrzanie sobie leżało. Ale co tam. Wymaga klucza, czyli co, jakoś naokoło muszę iść.
Jest tam kto?
Naprawdę zdawało ci się, że
Wow.
Stać! Aresztuję cię za morderstwo i spisek przeciwko miastu Markarth.
Chyba cię ćmi. Typy, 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 zabiłem dziada. O, strażnik czarodziejów i boom, headshot.
Tego chcesz?
Ojejku, co za cienias. Jeszcze jeden. O, odrąbałem mu głowę młotem. To był hardkorowe. Ale mam nadzieję, że dobrze idę. Chociaż trochę nie tam, gdzie powinienem, no ale...
Jest tam kto?
Fus?
Jego psa mieczem.
Czas z tym skończyć!
No.
Tylko tyle potrafisz? Kąsasz jak...
A, moje kolano, nie będę mógł przez ciebie polować na smoki.
Nie dam sobie rady. Mogę z tobą skończyć?
Jo, ciśnij. O je. Duch dziewczyna. Za to ją lubię. Dobra.
A?
E, dzień dobry.
Posiłki! Potrzebuję tu pomocy!
Potrzebuję tu pomocy!
Trudno.
Poddaj się, póki jeszcze możesz! Na bogów!
Dobra. Umarł sobie.
Zdychaj do diabła! Teraz ci odpłacę!
Dobra, Lidia jednego, ja drugiego. Duch dziewczyna. To myślałem, że strzela. Ty?
Zabiję cię, jeśli będę musiała!
Kurde, masz głos jak Lidia. Nikt nie będzie miał głosu jak Lidia.
Wystarczy.
Nie, Lidia.
Poddaję się.
Nie, poddaję się. Olali w ogóle i poddanie się. Lidia twardo pojedynek łuczniczy.
Co to? Tutaj! Prędko!
Tutaj? No dobra, już idę.
Poddaj się!
A, cianta, nie mam pojęcia, co to jest. No najwyraźniej trzeba... O, tu też coś się zamienić. Dobra, nie ma sprawy. O ty. Skubany, nie? Wow, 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 co to było? Ukradnij kufer. Amulet Talosa, a niech będzie. Katalizator. Dobra, moment, to ja się podleczę troszkę. Bum, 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 bum. A, to klucza. A może ze zwłok tamtego czarodzieja muszę wyciągnąć yy, klucz. Jakaś książka. Nie chcę tej książki. Gdzie jest ten czarodziej? Tu. O, ale jestem mądry. O, drugi klucz. Ziemniaki. I wytrych, i złoto, i pierścionek. Oho, ho, ho. Dobra, to w takim razie pewnie ten klucz jest tutaj. Nie, ale bal balkon? Balkon?
O!
O, też mi się widok stąd podoba, Lidia. Ja też aż sobie westchnę. O. Tylko czemu ona patrzy się na drzwi? Niech kobiety. To je zrozumie. Nie ja. Dobra, lecimy dalej. Tu jest jakiś sarkofag. Ho, ho. Wyjdzie z niego demon Agamemnon. Nie wiem, jak ja tam mam wejść. A, z drugiej strony były schodki, tak? Nie, miałem iść naokoło. Ha! Oszukałem system. Nie masz przedmiotów niezbędnych do tego, by, aby skopiować spis. Co? Do, skopiuj wyryte na kamieniu zapiski, co... Jak? Może coś ominąłem. Może no... Węgiel drzewny? O, demon. Znaczy robot. I zwitek papieru. Czy to wystarczy? Ale jestem mądry. Jakieś, jakieś pierdoły. O! Nie, myślałem, że coś mi wzrośnie. Jakieś duperele. O, kam klejnoty duszy, to jest dobra rzecz. Chleba nie chcę, nie jestem głodny. O, potionki. Dobry potionek nie jest zły. Tu jeszcze coś jest. O kurczę, ekspert. O, to było skomplikowane. <laughs> Hehe. Orkowy łuk uszczuplony, no ale słaby. Ale mogę z niego zdjąć czar chyba, nie? Jako to jest ten. Zaraz zobaczyłem, bo tak się dało, że rozwalam ten broń, a potem z niej zdejmuję, zdejmij zaklęcie, o.
Wtedy się uczę tego. Nie? Nie ma? To ja już to znam, tak? Dobra, to tego łuku... Albo dobra, na razie skoro... Jak go już mam, to niech sobie będzie. Ale coś czuję, że nie będzie mi potrzebny, więc go pewnie sprzedam.
E, jest tam kto?
Tak, ja! Kapitan Aukilu. Wow. Wow. Już, już, uspokój się. Klucz, klucz, złoto.
Biję cię, jeśli będę musiała.
Kurde, bliźniaczki się biją, chodźmy popatrzeć. Ojej.
Czas z tym skończyć! Tylko na tyle cię stać, co?
Zostaw psa.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Jeszcze ktoś tu jest. Skąd byście się tu wzięli? Przecież was tu przed chwilą nie było. I headshot! Dobra, teraz możemy wychodzić już. Chodźcie. O, mój, mój. Ale normalnie zrobiłem rozpierduchę. Chłe, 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 chłe. Dobra, gdzie ja mam... Gdzie ja jestem? Co do diaska? A. Dobra, czy ja sobie mogę użyć szybkiej podróży? Jeśli tak, to gdzie? Wróć do Entira. Entira. Aha, to jest ten ziom, co nie chciał się ze mną podzielić wiedzą. Nie ma sprawy. To co, na pochybel i te sprawy? Ja mogę zaskoczyć. Ale nic sobie nie zrobię, naprawdę. Ej, no, kurczę. Nie wierzą we mnie, no, a może tędy mogę. O! Hehe. O kurde. O kurde. O kurde. Aha, oszukałem system. Aha, oj, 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 gdzie mam iść teraz? Wróć do Entira, ojejku. No dobra, użyjemy szybkiej podróży, może to od razu tam się jakoś obok pojawia, bo nie ogarniam, zgubiłem się. A, to tu mam. A, no, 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 no. Już myślałem, że to w tym Markarcie, dlatego myślałem, że to się porąbało. To nie był Markart, tylko to była ta zimowa twierdza. Etir, Etir.
Mój ulubiony kompan do picia.
Magowie nie wpuszczają nas do akademii.
Czemu jesteś w piwnicy?
Mówią, że to niebezpieczne.
Okej.
Yo, yo.
Czy to wszystko? Pewnie byłoby nie na miejscu pytać jak... Odbitka. Dziwne. Spodziewałem się, no... Rozumiem. Muszę się temu dobrze przyjrzeć. Proszę za mną.
Okej. Falmerowi analiza, o. Jeszcze nie przeczytał tej książki, a już ma analizę. O, cwaniak.
Hmm. To intrygujące, ale też głęboko niepokojące. Wygląda na to, że Gallus od miesięcy powątpiewał w przywiązanie Mercera Freya do gildii.
Szkoda, że nie powiedział, zanim zginął.
Gallus zaczął odkrywać, jak to nazywa, nader wystawny tryb życia, przesycony wydatkowaniem ogromnej ilości złota na osobiste przyjemności.
Hmm.
Czy dziennik wyjawia źródło tych bogactw?
Tak, Gallus był chyba święcie przekonany, że Mercer odprowadzał bez niczyjej wiedzy środki ze skarbca gildii.
Coś jeszcze, Entirze? Może coś o słowikach?
Yy, tak, proszę bardzo. Ostatnie kilka stron opisuje chyba klęskę słowików, ale nie ma zbyt wielu szczegółów. Gallus wielokrotnie też wspomina o swym silnym przekonaniu, że Mercer zbezcześcił coś, co nazywa grobowcem zmierzchu.
Oj, oj, oj.
Niech chronią nas cienie. A więc to prawda.
Nie wiem nic o grobowcu zmierzchu. Cóż to? Co uczynił Mercer Frey?
Przykro mi, Entirze. Nie mogę ci tego powiedzieć. Przede wszystkim twoje tłumaczenie musi jak najszybciej znaleźć się w gildii. Bywaj, Entirze. Słowa nie są w stanie wyrazić.
W porządku, Karliach. Nie musisz nic mówić.
Dobra, koniec gadania, koniec odcinka. Już? Mogę?
Hmm?
Dobra, szybko.
Posłuchaj, zrób co w twojej mocy, a ja uznam to za osobę. Jeśli jestem znany z tego, że od czasu do czasu przez moje ręce przechodzą przedmioty o podejrzanej
Nie ma sprawy.
Musimy dotrzeć do...
proweniencji. Więc zobaczę, co da się zrobić.
Udało ci się zajść tak daleko. Grobowiec Zmierzchu jest świątynią nocnicy.
Jeśli będziesz jeszcze mnie potrzebować, znajdziesz mnie w akademii.
Słowiki przysięgły chronić go nawet koszt... Pośród ścian grobowca wygląda jednak na to. Miałam... Myślę, że z czasem, jako człowiek, wiem, że w gildii nie uda mi się do...
Dobra, pasjonujące naprawdę. Wybaczcie, że przewijam, ale tyle nudne.
W międzyczasie chciałam...
No nic, tak czy siak kończymy ten odcinek. Dobrze to wykorzystam.
Możliwe, że nie będzie wyjścia, jeśli gildia nie zechce posłuchać głosu rozsądku.
Czy to wszystko?
Dobra, to to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku, gdzie będziemy wykonywać questa pościg. Będziemy ścigać Mercera Freya. Ho, ho. No nic, to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej!